a go Położyły się. Co się dzieje? tamal. Fabryka ma problem. Muy mal, duży. Nie wiem, co robić. Aż tak źle. Trudno konkurować z tak niskim importem. Zalegam z płacami, premiami, podatkami, spłatą kart. To czemu robimy imprezy? Nie mogłem pozbawić córki batmicwy. Mówisz dopiero teraz? Wiedziała się, że mamy problemy. Od miesięcy zażywam środki uspokajające. Nie czytam w myślach. Skąd mam wiedzieć, co się dzieje, jeśli nic nie mówisz? Nie wiem co robić.